Cześć, pokażę Wam, jak naprawić zbagowanego questa, misja przesłuchanie.
Strikers look out for one another, right?
Jest to quest, którego dostajemy w Zenzie. W Zenzie. Nie można z Briggsem pogadać.
Strikers look out for one another, right?
Się coś zbagowało, ani jego nie można y, zagadać, ani Andrzeja nie można zagadać.
Strikers look out for one another, right?
To jest właśnie quest przesłuchanie. Spotkaj się z Briggsem. Najwidoczniej problem polega na tym, że się skrypt nie załączył, więc trzeba załączyć skrypt. Bierzemy śmietnik i tego śmietnika użymy jako, użyjemy jako taranu. Sobie przejdziemy tutaj w to miejsce i śmietnikiem popchniemy Andreę. Musimy to delikatnie robić, bo jak za mocno ją popchniemy, to ona wróci na to miejsce z powrotem. Widzicie? Wraca. Dlatego trzeba ją delikatnie przesunąć tym śmietnikiem, mniej więcej na środek tego pokoju, aż się załączy quest. Tutaj mi zeszła trochę za bardzo do lewej strony, ale teraz tutaj zaraz będzie.
Strikers look out for one another.
Pokombinuję się troszeczkę. O. I jest.
Who's this?
Someone says they might want to join.
Skrypt zaskoczył.
A recruit? Been a while.
Strikers look out for one another, right?
I know, right? Savage says we can't go killing people around here anymore.
We shouldn't be doing that anyhow.
I gadają sobie pitu, pitu, srutu, tutu.
The strikers may be but we ain't beaten yet.
Briggs siada i w tym momencie już możemy normalnie zagadać do niego. I do Andrei można zagadać, czyli jest odblokowane i można zagadać do Briggsa.
What? What are you looking at? This? See you later.
You want to join us? We're a gang.
Także
You understand that, right? Not some daring adventure bullshit you can brag to your friends about.
taka mała pierdoła.
We steal, we mug, we kill if we have to.
Trzymajcie się. Jak macie z tym problem, to już wiecie, jak to naprawić.
People